3 lipca 2022 roku, niedziela. Dziś odbywa się lot z miejscowości Krobia, 351 km do mnie. Zakoszowałem na lot 99 gołębi. Gołębie zostały wypuszczone o godzinie 5:05. No, dzisiaj jest zachmurzenie właściwie całkowite. Wiatr jest słaby, taki północny. Nie powinno dzisiaj jednak padać według prognoz, ale na razie no, jest zachmurzenie całkowite. I zobaczymy, jak te gołębie w tych warunkach dzisiaj dadzą sobie radę.
Nie ma tam, żeby żałoba ciągle powiedzieć. No, przyjechał to ci
O, widzisz, a tamte dwa nie moje.
Nie składały się.
Z tymi, ale... Roczna. No to ja nie wiem, co tu się dzieje. A ile u ciebie jest? Oho, ho. Chodź, chodź. No, no, no.
A ty?
Nie typ, ale...
Jest.
No wchodź, no.
Nie, nie w tej koszuli jest.
Jej, jej, jej.
Jest.
No, ojej. Też rośnie.
Rośna?
Tak.
Następnie.
Chodź, no. Chodź.
Tak leciały dzisiaj z lotu dwa moje gołębie. Na niebiesko jest zaznaczona samica 6640, 6747. Na czerwono samczyk 7839. No więc gołębie doświadczone. No, oba te gołębie przyszły poza konkursem. Samica była 56. gołębiem, a samiec 67. na gołębniku. Jeżeli chodzi o kilometraż, To obydwa gołębie przeleciały podobną odległość. Samica przeleciała 390 km 840 metrów, a samiec 390 790 z 351, jakie jest w optymalnej odległości. Co się okazuje, gołębie najwięcej, jeżeli chodzi o kilometraż, nadrobiły na dolocie, bo latały tutaj dosyć dziwnie. No na dolocie obydwa te gołębie tutaj dosyć krążyły, latały. Nie wiem, czy odprowadzały inne gołębie. Samiczka jest o godzinie 10, bo to godzina różnicy, 10:03 jest już koło Bodzentyna. Samczyk jest w tym samym miejscu o godzinie 10:50, a więc dużo później. I później on też zameldował się na gołębniku. Ale zarówno samica, która tutaj latała, nie wiadomo po co, tam i z powrotem, no, czy odprowadzała jakieś gołębie, czy nie, no to nie wiem, bo tutaj do Opatowa, potem powrót, znowu tutaj Buszkowice i dopiero gołąb wraca, dolatuje do domu. Godzina, no to 10 czy 11:37, bo to GMT różnica godziny. Natomiast samica jest troszeczkę jeszcze, samiec jest jeszcze później, godzina 12:11. Ale charakterystyczna rzecz dla obydwu gołębi to jest to, że zaraz po starcie obydwa gołębie niestety, ale siadają na wodę. Samczyk jest godzina 6:13 i on tutaj się znajduje, tu są takie stawiki i gołąb w tym miejscu napił się wody i zatrzymuje się i o godzinie 6:16, a tutaj spędził trochę czasu i odlatuje dopiero godzina 6:50, a więc ponad pół godziny gołąb tutaj zbałamucił. O, tu jest właśnie taki stawik, ktoś ma stawik, prawdopodobnie z rybkami i tutaj gołąb się zatrzymuje się na pół godziny, dopiero odlatuje i leci dalej w kierunku domu. Natomiast samica doleciała troszeczkę dalej, bo nad Zalew Sulejowski była tu o godzinie 8:17, nadlatuje 8:17, 8:20 i tutaj ląduje I tu odpoczywa i wystartuje stąd dopiero o 8:45, czyli 25 minut tutaj spędziła. Po napiciu wody odpoczywała i dopiero potem leci dalej do domu. Chociaż ona tu jeszcze potem latała w różnych kierunkach, no ale także w każdym bądź razie obydwa gołębie uplasowały się poza konkursem. No, zwłaszcza tutaj na dolocie to nie mogły się zdecydować, żeby dolecieć do domu. Obydwa dosyć krążyły i to już na terenie oddziału, zanim znalazły się w domu.